Cześć ludziska, a propos, tam podniosłem przy strajku rolników ową mechanizację wirtualnej świadomości, czyli tak zwane strajki przeciwko, to znaczy strajki, demonstracje przeciwko skrajnej prawicy w N R D F N-ie i to był koniec stycznia. No ja akurat miałem troszeczkę zawirowań tutaj z tym mieszkaniem, bo odbierałem mieszkanie, potem przeprowadzka, nie miałem czasu. No traf chciał, że akurat odbierałem mieszkanie w takim momencie, nazwijmy to, eskalacji owego zjawiska, czyli organizacji na masową skalę tych owych demonstracji we wszystkich takich mniejszych miastach niemieckich, gdzie się pojawiały artykuły prasowe, masowe demonstracje i tym podobne sprawy. No traf chciał, że tutaj u mnie ona się zaczynała o godzinie jedenastej. Ide- idealnie miałem akurat odbiór kluczy od mieszkania, tylko no tak się złożyło po prostu. I nie mogłem być tam obecny, żeby zrobić jakąś tam szerszą, nazwijmy to, relację, tylko li przeszedłem dość szybko, bo mogłem iść na skróty tutaj, bo tam miałem dość niedaleko ze starego mieszkania. No, a specjalnie poszedłem przez Marktplatz, czyli przez ścisłe centrum, gdzie nowa demonstracja była realizowana. No wiecie, jak to jest z odbiorem mieszkania, potem było spisywanie liczników, tam musiałem wszystko sprawdzić, czy nie ma jakichś uszkodzeń, ukrytych wad, wiecie, takie sprawy. No, to troszeczkę czasu zajmuje, tak więc nawet potem jak wracałem, to nie nagrywałem, bo to minęło jakieś tam półtorej godziny, tam jakieś resztki tego, co się zebrało, się rozchodziły. Oczywiście kupa policji, szczęściem mnie nie spisywali. Dobra. W każdym razie sobie obejrzyjcie, a potem do tego niejaki komentarz. Same stare dziady.
Müssen muss packen. Wo bringt mich A F D, wenn ich vor fünfzehn Jahren meine albanische Bürgerschaft abgegeben habe und hier meinen Fuß gefasst habe und fünfzig Stunden die Woche in die Richtung Integration arbeite und zwei Kinder groß erwachsen? Wo bringt mich die A F D?
Uprzedzałem. Krótka migawka, ja tylko przeszedłem szybko, nagrałem no, owe zjawisko. Ale co mnie tam uderzyło? I ja zaznaczam, że to jest różnica małych miasteczek w stosunku do dużych miast. Bo oczywiście w dużych miastach sami wiemy, że owa młodzież jest zlewaczona na zasadzie, kurczę, takiej, że uważa, że istotą szczęścia to jest nie mieć niczego i być szczęśliwy i nie mieć żadnych powiązań społecznych, być człowiekiem sowieckim tak naprawdę. I oni faktycznie zapewne tam wychodzą. Ja nie miałem czasu, nie miałem czasu, wiecie, żeby jeździć gdzieś tam do Monachium czy Norymbergi i e, socjologicznie, nazwijmy to, dokumentować to, ale no, powiedzmy sobie prawdę, tak jest. Ale tutaj jest interesujące zjawisko właśnie w mniejszych miastach, bo nam to przedstawiały media te mainstreamowe jako masowe demonstracje. A ja pierwsza rzecz, no chyba nawet tam powiedziałem w tym filmiku, że kurde, no zbiórka z domu starców. No same stare dziady, za przeproszeniem. Tam naliczyłem, zdaje się, jakieś tam na palcach jednej ręki jakieś dziewczynki, bo oczywiście dziewczynki wiadomo, że jakby kobiety tylko głosowały, to na zasadzie takiej, żeby mielibyśmy szczęśliwe rządy lewicy, bo opiekuńczość i dobro, i szacunek, i tolerancja, no to takie właśnie no piękne przywary kobiet, tylko że jeżeli przełożymy to na państwo, to jest bardzo destrukcyjne. Co z kolei podnosi Glub, że właśnie jednym z elementów symptomów czasu upadku imperiów czy cywilizacji jest wzrost roli kobiet i kobiecego, nazwijmy to, myślenia, tak zwane przeintelektualizowanie. Czyli kiedyś o tym wspominałem, czyli badanie rzeczywistości pod każdym względem i zastanawianie się, którą jest się z jakichś tam pięćdziesięciu sześciu płci, co w ogóle jest absurdem, bo <laughs> Te pięćdziesiąt sześć płci to polega na tym, że jest do wyboru pięćdziesiąt sześć płci, ale te gro tych genderystów mówi, że jest niebinarna. Czyli, że nie potrafi się na żadną z tych pięćdziesięciu sześciu opcji zdecydować. No. I oni cały czas się zastanawiają, kim oni są. No, to, to, powiem szczerze, że właśnie takie zastanawianie się nad, nazwijmy to, swoją egzystencją bezsensownie, no marnuje tylko czas i świadczy o tym, że ludzie już naprawdę się wypalili jako twórcy, bo to niczego nie stwarza. Tylko jest, można powiedzieć, autodestrukcyjne, o czym no teraz pokazują badania, które są, nazwijmy to, jako nietolerancyjne, uciszane. O tym tam wspomina ktoś tam a propos tej zmiany płci, że potrafi to obniżyć inteligencję do dziesięciu punktów I Q. Także nie dziwmy się, że potem ci ludzie są tak tępi, bo im bardziej, to jest taki mechanizm, wiecie, że im bardziej się w tym pochłania, tym bardziej jest się tępym i tym bardziej się jest ograniczonym umysłowo i tym bardziej neguje się rzeczywistość na rzecz jakiegoś właśnie wirtualnego świata. No ale właśnie co do tej demonstracji, to taka specyfika socjologiczna, że naprawdę no tam większość to, nazwijmy to, seniorzy. I tu jeszcze specyfika niemiecka do tego dochodzi, że ci ludzie w wieku od pięćdziesiątki, sześćdziesiątki w górę, oni byli wychowywani w mentalności wstydu. To jest specyfika niemiecka na zasadzie, kurczę, takiej, że tam do jakichś początku lat dziewięćdziesiątych było, że wiecie, Adolf i tym podobne rzeczy, obozy i była mentalność wstydu. To się dziś zaczyna kończyć na zasadzie, no ileż można, co się otwarcie mówi, no ileż można pokutować, ile pokoleń, które nie mają z tym związku, może pokutować. Nie wiem, to jest kwestia do dyskusji, ile należy to pokutować tych pokoleń, ile lat, ile trzeba ciągle, nie wiem, się samobiczować, żeby udowodnić się, udowodnić w końcu, że nie jest się wielbłądem. Nie mam zielonego pojęcia. To już niech się inni na ten temat wypowiedzą, ci wszyscy mądrzy i oświeceni. W każdym razie to jest widoczne, że ci starsi idą i wiecie, że prawica to gówno, wywalać, wolą migrantów niż swoich rodaków, czyli takie zjawiska autodestrukcji, autonienawiści, do samobiczowania. No ale ta młodzież, to jest ciekawe, no się nie pojawia. Dlaczego? Bo ona ma generalnie na to wyjebane. I generalnie się patrzy w sensie takim, co się z tym krajem dzieje. I to jest ciekawe zjawisko, bo za, takie można powiedzieć troszeczkę odmienne, bo nam się zawsze kojarzy coś takiego, że młodzi to tacy postępowi, tacy lewaccy i tym podobne sprawy. A właśnie te starsze pokolenie to konserwatywne, pilnujące wartości. I tutaj właśnie do, ja o tym wspominałem, że ja właśnie też w pewien sposób tak myślałem, na zasadzie, kurczę, takiej, że oni jeszcze byli wychowani w jakimś środowisku normalnym i na zasadzie takiej, że jednak to wychowanie no, przynosi jakieś owoce. Wiadomo, wychowanie, kultura od terminów, nie, nie wiem, no, rolniczo-sadowniczych, więc jeżeli ktoś wykształci to drzewko, to na zasadzie, że rodzi tam jakieś piękne owoce. No ale tak nie jest, bo okazuje się, że nawet gdy proces wychowania był prawidłowy, to potem potrafi się to wszystko wypaczyć. I tu można obserwować nagle jakieś stare babcie, które walą sobie tatuaże, babcie, które chyba wczoraj widziałem, czy przedwczoraj, idzie taka babcia, nie wiem, około sześćdziesiątki za rączkę z takim lekko pigmentododatnim, nie wiem, dziewiętnaście lat. Po prostu destrukcja jakiejś tam wartości rodziny. To, to jest... Czy wczoraj widziałem jakąś babcię siedemdziesięcioletnią, sześćdziesiąt pięć, no z wyglądu, z zielonymi włosami, no normalka. Także ci, te pokolenie, nie wiem, starsze jest też w dużej części niejako bardzo podatne. Ta propaganda jest bardzo, nie wiem, dobra, a okazuje się, że te krytykowane młode pokolenie w dużej części jest na to odporne. Oczy-, oczywiście mówię, za wyjątkiem tych wielkich miast, gdzie tam ta mentalność lewacka jest dominująca i potrafi przekształcić, no, presja grupy, przekształcić jakąś osobę z mniejszej miejscowości, która się nagle pojawia w tym środowisku wielkomiejskim, która nagle przyjmuje te wszystkie, ten cały bełkot jako swój, bo ciężko jest wyrazić w grupie sprzeciw. No ja z tym nigdy nie miałem problemu, nie? I nigdy nie miałem jakiegoś tam wielkiego grona znajomych, bo no trzeba być taką papugą, ale to jest też właśnie mentalność kobieca. To na zasadzie, kurczę, takiej, że wiecie, no kobiety to razem idą do kibla i tym podobne sprawy, że są, yy, nazwijmy to, stadne. No a faceci w moim przekonaniu to jest stado, to jest walka o hierarchię, walka o jakieś pozycje w grupie i są bardziej niezależni w jakimś tam stopniu. No ja to mówię, nie potrafiłem się nigdy jakiejś tam grupie podporządkować, a co więcej, wywoływało we mnie to jakiś bunt, co jakiś pajac ma mi mówić, co ja mam myśleć i co ja mam robić. Także w tym momencie jest takie cosik, że ja bym to właśnie rozróżnił, bo te media pokazują jakiś jednolity obraz, a to tak nie jest. I tutaj właśnie ten był ten spęd tych dziadów starych i na zasadzie oni oczywiście demonstrują, tylko oni też wymrą. A jak ja widzę, to i to nawet z rozmów tam na siłowni, przywódcy oczywiście, z tymi młodymi Niemcami, to oni żygają tym genderem. Oczywiście system jest taki, że oficjalnie oni są tolerancyjni, ale co oni myślą, to jest całkiem inna sprawa.